W dzisiejszym ITea Morning poziom skomplikowania a rozwój kariery, 6 technicznych zasad dla kreatywnego procesu i co się dzieje na świecie. Zaczynamy. Wiecie co? Cukier to jest jednak nałóg. I nie mówię tego, żeby się śmiać z podatku cukrowego, ale obecnie trochę odstawiam kolę, no, od której jestem uzależniony i przyznam szczerze, że to jest taki trzeci dzień, gdzie unikam napojów cukrowych. No dobra, czwarty. I przyznam się, że to jest nałóg. To jest naprawdę nałóg, bo po prostu mam, może nie jest to aż takie, że miałbym jak kompletnie jakiś odwyk, ale ewidentnie czuć, że organizm się tego domaga, bo tak się do tego przyzwyczaił. To jest straszne, to jest naprawdę straszne. No cóż, ale nie dość, że wyjdzie na zdrowie, to przy obecnych cenach tej coli to będzie masakra. Najgorsze, co mnie w tym wszystkim przeraża, że jeśli faktycznie teraz to zrezygnuję i nie będę taki jedyny, to będzie później rząd twierdził, że faktycznie ich polityka jest skuteczna, ale nie wydaje mi się. Dobra, skoro zaczynam gadać o polityce, trzeba zaczynać odcinek. Naszym pierwszym artykułem na dzisiaj jest ciekawy pomysł. Autor dyskutuje na temat złożoności systemów i porównuje je do rozwoju kariery, do postępu zdolności dewelopera. I korzystając tutaj z jakichś materiałów z studiów, porównuje, że są cztery rodzaje złożoności. Że jest... To przyznam się szczerze, próbowałem znaleźć dobre przetłumaczenia tych rzeczy na polski, ale było mi ciężko. A więc są systemy, które są kompletnie zegarowe, czyli że po prostu pracują na bardzo prostych zasadach. Systemy, które są jako tako zegarowe, jako tako skomplikowane i bardzo skomplikowane. I po prostu to można przełożyć właśnie jakoś na rozwój kariery organizacyjnej, gdzie mi najbardziej się spodobał drugi poziom. Autor tutaj opisuje te poziomy i mniej więcej od czego zaleca poświęcić czytanie na danym poziomie, jakie książki, jak się jest. Przyznam się, taki najbardziej podstawowy poziom to jest właśnie, powiedzmy, typowa praca w projekcie i to jest właśnie ten, że to jest no, typowy clockwork. I czym idziemy dalej, tym robi się coraz ciekawiej. Bardzo mi się spodobało tutaj, że autor mówi o czymś, co nazywa Organizational Side Quest. Jest to intrygujący pomysł, inaczej, linkuję do intrygującego artykułu, który najprawdopodobniej w najbliższym czasie pojawi się w ITea Morning, bo na tyle jak przeczytałem do tej chwili mi się spodobało. Muszę go jeszcze skończyć przerabiać. Spoilers.
I tutaj coraz bardziej wchodzimy w jakieś rzeczy zaawansowane. Co mi się bardzo spodobało, porównuję już no, bycie na poziomie completely complex, że to już jest no, działamy na poziomie całej organizacji. I tutaj tak naprawdę musimy być w stanie komunikować się na skali, co powoduje, że większość naszej komunikacji robi się w formie pisanej. Że musimy ten no, bardzo być w stanie umieć zbudować sobie rzeczy i tutaj już przestajemy zastanawiać się, jak coś budujemy, ale naszym głównym problemem jest, co budujemy. Ciekawe spojrzenie, przyznam się, paroma miejscami mi ta analogia siadała. Widzę, skąd autor wyszedł, w którą stronę zmierza. Najbardziej co mi w tym artykule brakuje, to jakiegoś sensownego podsumowania. Ja go czytałem, miałem wrażenie, że on się po prostu w pewnym momencie urwał. No, ale jest to fajny pomysł do przeczytania, zwłaszcza że rekomendacje książek są solidne. Większość z nich znam, ale dorzucił mi parę książek, o których nie miałem pojęcia i po prostu muszę trochę więcej im czasu poświęcić, więc mi się pomysł spodobał. Nasz drugi artykuł jest z trochę innego z perspektywy. To jest taka bardziej perspektywa lidersko-menadżerska, gdzie tutaj dyskutujemy już z perspektywy, nazwijmy to, jak patrzymy na inżynierów, jako ludzie kreatywni. Czyli autor tutaj porównuje inżynierów do po prostu takich no, artystów, indywiduów. Nawet jak się zaczyna pierwsze zdanie, że porównuje to do próby zaganiania kotów. No, życzę powodzenia. I tutaj właśnie opisuje, zaczyna od takiego długiego wstępu, gdzie rysuje nam piękny obraz, który może niektórym wydać się znajomym. I sytuacja kończy się taka, że no jak będziemy chcieli tak tych ludzi zaganiać, to się skończy z tym, że farba jest rozlana. Ale to, o czym ciekawy punkt mówi, brakuje mi trochę więcej uzasadnienia, skąd to wynika, to jest, że najlepsze zespoły, takie jakieś kreatywne, to te takie, które mają dyscyplinę. Wydaje mi się, że to będzie trochę truizmem, przydałoby się to czymś poprzeć, ale no okej. I tutaj właśnie mówi, że takie zespoły umieją łącznie ze sobą pracować i tu się powie ciekawe słowo, pracować w lockstepie. Co to jest lockstep? Jeśli dobrze rozumiem, nie ma polskiego odpowiednika. To jest w tańcach jakiś sposób poruszania się, że po prostu noga przy nodze, czyli że takie, nie wiem jak to, nie będę próbował pokazać, bo wszystkie linki, jakie znalazłem, jak pokazują, jak to wygląda, to były do czaczy. I chodzi o to, że powiedzmy, że z naszej perspektywy, że dość synchroniczne poruszanie się. Myślałem, że to może być jakieś marszowe tempo, ale nie. No i autor tutaj później idzie coraz bardziej na tym, że to nie da się uzyskać, że może być tutaj właśnie, że pokusa, żeby tą dyscyplinę zbudować na zasadzie no po prostu autokratycznego dowodzenia i command and control, ale że to nie działa. Że to jest trochę tak, jak tam Steve Jobs mówi, że nie po to zatrudniasz inteligentnych, bystrych ludzi, żeby im mówić, co robić. I że trzeba działać na poziomie wartości.
I tutaj właśnie autor wchodzi w ten element, gdzie dyskutuje, dlaczego, skąd wynikają te wartości i prezentuje, jakie on wartości używa, czy to bardziej principles, czyli bardziej zasady, reguły, używa jako po prostu bazę dla tego. To, czego mi trochę też zabrakło w tym artykule, to jest rozliczania z tych zasad, bo moim zdaniem fakt, jak to jest trochę dlatego, że on są wartości, bo mi to bardziej podoba, przypomina wartości, bo my musimy z tego być w stanie rozliczyć. Co z tego, że możemy mówić jedno, a może co innego być robione i z czego innego być rozliczane. To musi być spójne. I tutaj właśnie tego mi brakuje, żeby pilnować, żeby to było spójne i że no po prostu to, co mówimy, zgadzało się z tym, co robimy. Artykuł trochę się rozwlekły, ale ma fajne metafory, dlatego go polecam przeczytać. Na zakończenie o wydarzeniach. Niedługo zbliża się wydarzenie QArantanna numer 14 i w ramach tego odcinka będzie dyskusja na temat rozmów rekrutacyjnych. Przyznam się, że mnie sam slajd striggerował, bo bardzo nie lubię tej metafory przetestuj ten długopis. Strasznie mi nie leży, ale wydaje mi się, że jest to na tyle często spotykane w świecie rekrutacji, że jako właśnie taki slajd reklamujący, czy tam nazwę reklamującą spotkanie na temat rekrutacji, jak najbardziej się sprawdzi. Zachęcam i to wszystko z mojej strony. Dziękuję, że ze mną byliście. Lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia jutro.